Nie bez powodu królowa, znaczy zdziwieni byli strażnicy, że cały czas wychodzą, wychodzą nowe pełzacze, jak one się cały czas rodziły. Dobra, mana. Uzupełniamy, spróbujmy potraktować ją czarem. Czarem ognistego pocisku. Aha, dobra. Zresztą nie wyglądało to imponująco. Spróbujmy mieczem. Bo łukiem na pewno nie przebijemy jej pancerza, jeśli tym ogniem tego nie zrobiliśmy. Aha. I my, co jest najzabawniejsze, my cały czas uderzamy. Aha. <clears throat> No nie powiem, mamy problem. Spróbujmy telekinezą. Czy, znaczy pirokineza, oby to była, to jest telekineza, a telekineza nam się nie przyda, ponieważ chyba jest do przyciągania przedmiotów. No nie musimy niby jej zabijać, bo potrzebujemy tylko jaja, które możemy wziąć, a ona jest na tyle otyła, że się nie ruszy. Ale dużo expa by było za tę królową. O, piwa nie pijemy. Nie mam pojęcia, jak ją zabić. O, jest, udało się. Dodaliśmy obrażenia krytyczne. No to klepiemy ją.
Oj. Przewinę wam ten moment, bo to nie ma najmniejszego sensu, żebyście patrzyli, jak po prostu no klepię ją bez sensu. Nie wiem, czy ona się zbugowała, że mnie nie atakuje, czy co, ale no cóż, no, nie mam nic przeciwko. O Jezu, jednak atakuje. Dobra. Jest, padła, no dwa tysiące expa, nie mam nic przeciwko. Kilka jaj pełzaczy nam się przyda. <coughs> Okej. Jaja właściwie zebrane wszystkie. O nie, nie wszystkie, nie wszystkie. O, pełzacz. A, nieżywy. Jaja zebrane. Kopalnia uwolniona. Jeszcze weźmiemy pochodnie, żeby dojść do wyjścia. Przecież dostaniemy questa też. Znaczy expa. Za, za to, że zabiliśmy królową. Mam nadzieję, że dobrze idę. Chyba tak. Dochodzimy. Okej, Asgan.
Gomeza.
Pełzacze nie będą wam już zagrażały.
To wspaniała wiadomość. Wyślę.
Zna... Dziękuję ci, oby śnion. Niech nad...
Okej. Jeszcze tego chłopa poinformuję, jeśli się da.
Znalazł. Wspaniale. Niech śnion.
Okej, dobra. Myślę, że pykło nam to zadanie. Nie było tak źle z tą królową, jak myślałem, że będzie. Możemy wrócić i powinniśmy dostać może nawet awans.
Tutaj przetapiacz ma dla nas też jakieś prezenty. Znaczy nie prezenty, tylko jest taka opcja, że pogadam na dole z przetapiaczem i on nam bodajże monety przetopi na rudę. Znaczy wymieni nam. O, monet tu wiele nie ma. Czy bodajże można u niego sztabki rudy kupić, nie pamiętam szczerze mówiąc już. Ale jakieś tam profity z tego można pozyskać z rozmowy z nim. Idziemy do szefa kopalni. Jana.
Za Gomeza! Znalazłem gniazdo. No to nareszcie będzie bez obrazy. Dobra, masz. Weź tę skrzynkę.
Nie wiem, po co mi ta skrzynka piwa, ale okej.
Rozejrzyj się. Nie sprawiaj żadnych.
Jestem abstynentem. <laughs> Dobrze. Ciśniemy na górę. Raz, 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 raz. A, ze Snape'em już nie mamy do pogadania, już wykonałem questa od Snape'a. Mieliśmy... Znaczy kupiliśmy od niego klucz do skrzyni, ponieważ Snape chciał dać pstryczka w nos strażnikom. Udało mu się. Dobrze, wychodzimy z kopalni. <clears throat> Pochodnia nam już chyba nie będzie potrzebna, oby.
Hej! Nieźle sobie poradziłeś z tymi pełzaczami. Zasłużyłeś sobie na przyjęcie w poczet strażników. Idź do starego obozu. Przede wszystkim do...
Okej.
Do zobaczenia.
No właśnie, dam mu piwo. Dobrze. A więc... Udajemy się do, nowe, do starego obozu.
Tak, pewnie masz rację.
Wykonaliśmy questa. Jak już zauważyliście. Niesamowity ten efekt bariery. Coś pięknego. Coś pięknego. Naprawdę urzeka, urzeka to. Ta magiczna bariera. Genialny pomysł, i, a wykonanie jeszcze lepsze. W pewnym sensie czujemy się jak w więzieniu. W końcu jesteśmy w więzieniu. O, księżyc.
Udajemy się do starego obozu. Mamy zostać przyjęci w poczet strażników, tak? No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zastanawiam się, czy nie wybrać na przykład drogi maga ognia. Miałoby to jakiś sens. W grze będzie nieoczekiwany zwrot wydarzeń, jak wiemy. Niedługo. Choć nie chcę uprzedzać, bo niektórzy może nie wiedzą. A byłoby to zaskoczenie. <clears throat> Jak się dowiedzą. Bo gdybym mi powiedział, to by nie było. Oczywiście. Jeszcze nie mamy tych run teleportacyjnych, więc no niestety nie można się tak fajnie szybko przemieszczać, ale to i tak jest dobrze zrobione, ponieważ no gracz zwiedzi trochę tej kolonii. Trochę przegra w tą grę. Naje się tego uroku, tego klimatu. Co prawda gra może się później robić troszeczkę męcząca. No też przy... może się robić męcząca, no ale zobaczymy. O, ścierwojad. Zachował się, biedny. Ktoś tu spał. Słyszeliście to? No chyba nie oni. <laughs> Nie wiem, kto to powiedział. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy ścierwojady... Czy jest Wigilia i ścierwojady mówią? Ale zresztą nieważne. Chyba wybraliśmy złą ścieżkę do obozu. Tą dłuższą. No ale dobra, nieważne, jak już nie będziemy się wracać. Zyskaliśmy chyba dwa poziomy w drodze do kopalni. Tak, dwa poziomy. Myślę, że na razie będziemy to oszczędzać. Dobra, chowam miecz.
Cieszę się, że cię widzę. A czego ode mnie? Porozmawiaj.
Dobra. Chyba zostaniemy przyjęci w poczet strażników. Chyba na pewno. <clears throat> Cóż za zaszczyt.
Mm, super, Torus śpi. Ale nie przejmujemy się, obudzimy go. Chyba tu śpi.
Łapy precz!
O Jezu, dobra, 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 dobra. Łapy precz to precz. <laughs> No niestety. Jest chyba środek nocy, sprawdźmy. No, piąta rano prawie, więc zrozumiałe, że strażnicy śpią. Myślę, że my też byśmy się chętnie przespali. Więc pójdziemy do domu Diega. Jeśli Diego będzie spał, to go obudzimy. <laughs> Takie to brutalne. Jesteś. A nie śpisz, nie ma Diego. Dobra. Oprawa muzyczna jest genialna. Jest Torus.
Za Gomeza!
Wstał.
Chciałeś mi coś po... Tak.
No.
Co pokazałeś w kopalni, świadczy nie tylko o twojej odwadze, ale również chętnie bym cię widział prze... Ale zanim to nastąpi, musisz...
Muszę trochę popracować, poekspić. Nie będzie to jakieś łatwe, ponieważ brakuje nam trochę leveli. Zapiszmy grę. Zajmiemy się teraz doekspianiem postaci. O jest.
Słuchaj, całe to bieganie zaczyna mnie męczyć. Może poszukamy sobie jakiegoś...
Chyba tego jeszcze nie zrobiłem. Nie wiem, dlaczego za niego nie ma expo. To jest jedyna postać, za którą dostałem zero doświadczenia. O Jezu. Dobra. W następnym odcinku myślę, że poekspimy. Na razie, ho!